Dlaczego się zgłosiliśmy do programu? Dlatego, żeby wygrać swój wymarzony dom, żeby go zrobić własnymi rękoma, no i żeby mieć ten kawałek swojego miejsca na ziemi. Trzy cechy, które pomogłyby nam wygrać ten program, to na pewno, że jesteśmy zdeterminowani bardzo mocno, zmotywowani tym, żeby zrobić to gniazdko dla swoich dzieciaków i dla siebie przede wszystkim.
To jest dla nas taka mocna motywacja. Tak. U nas są role jakby podzielone, każdy się na nie zgadza, jesteśmy już ze sobą dwadzieścia pięć lat, więc jakby tutaj, tutaj
Nie, nie jeden remont już za nami.
dokładnie i taki generalny, i mały, i duży, także mamy już doświadczenie.
Więc teraz już nas chyba już tak, w takich remontach nic nie jest w stanie zaskoczyć, aczkolwiek nigdy nie mów nigdy.
Tak.
Minimalizm lubimy. Lubimy, kiedy nowoczesność, nie lubimy kiczu, nie lubimy zbytnio dużo kolorów, lubimy mieć jasno, lubimy mieć okna duże.
Nowoczesność.
Jeżeli chodzi o wystrój w ogóle w domu, to ja wychodzę z założenia, że nie potrzebuję bardzo drogich za tysiące mebli, dlatego że wolimy sobie za dwa trzy lata je wymienić i mieć inny kolor, może nam się coś znudzi. Jeżeli mielibyśmy remontować z firmami wszystko do, od A do Z, mielibyśmy tylko przyjechać z walizką pełną ubrań naszych i się wprowadzać, no to super. Ale w programie, w którym bierzemy udział, trzeba niestety albo istety pokazać się umiejętnościami i to, że ktoś mówi o tym pięknie, że coś w życiu zrobił i zbudował czy wymalował, to się okaże dopiero w następnych etapach tego programu. No i się wtedy naprawdę wyjdzie tak na jaw, kto coś w domu wymalował, kto tylko udawał, a kto pokazywał palcem firmie budowlanej. Zrobimy sobie dom, ponieważ...
Ponieważ go nie mamy i bardzo byśmy go chcieli.